Cześć, dzień dobry. Czy wiesz, że najczęściej najlepsze pomysły ma osoba, która jest najciszej w grupie? No właśnie, to jest bardzo często spotykane zjawisko, szczególnie podczas tak zwanego brainstormingu czy też burzy mózgów. No i teraz pytanie, jak tym brainstormingiem dobrze zarządzić, jak go zoptymalizować pod kątem takim, żeby usłyszeć ten głos każdego uczestnika tego właśnie spotkania, tej sesji, tak? Tak, żeby każda osoba miała ten przywilej powiedzieć, jaki ma pomysł. Nawet jeżeli on nie jest w jej uznaniu najmądrzejszy, najbystrzejszy, bo często tak jest, że ktoś sobie może myśleć, że a, inna osoba w grupie ma lepsze pomysły, to ja się nie będę wychylać. Chodzi o to, żeby organizator tej sesji, tej burzy mózgów, czy tego brainstormingu, po prostu tego spotkania, które ma na celu wyprowadzić jakieś pomysły, które mogą nam pomóc zoptymalizować lub ulepszyć jakiś stan rzeczywisty, czy, czy, czy też rozwiązać jakiś problem, żeby te wszystkie głosy zostały usłyszane. I po to właśnie chciałbym pokazać Ci dzisiaj technikę sześć trzy pięć lub też technikę sześćset trzydzieści pięć, to już zależy, jak kto wymawia. Bardzo fajna technika. Ostatnio miałem ją okazję wypróbować z moim zespołem. Online też się dało, ale do tego przejdziemy już zaraz. Co to jest w ogóle ta technika sześć trzy pięć? No więc jest to technika właśnie, którą stosujemy, żeby troszeczkę ulepszyć naszą burzę mózgów, żeby ją lepiej zorganizować, żeby ona przebiegła bardziej płynniej, żeby każdy mógł się wypowiedzieć. No i już przechodzę tutaj do mojej prezentacji, gdzie omówimy sobie właśnie dzisiaj tą technikę sześć trzy pięć, technika upraszczająca burzę mózgów. No dobrze, co to w ogóle jest? No więc technika sześć trzy pięć to jest technika, gdzie każda z tych cyferek ma coś przedstawiać, tak? Szóstka jest od sześciu uczestników. W tej technice, w tej sesji bierze udział sześciu uczestników, którzy wymyślają pomysły i jeden organizator, który organizuje tą sesję i czuwa nad jej przebiegiem. Trójka natomiast, trójka to trzy pomysły. Na każdą turę, jest sześć tur, na każdą turę każdy uczestnik musi wymyśleć, znaczy musi, dobrze by było, gdyby wymyślał trzy pomysły. To jest taki cel, trzy pomysły. I każda tura trwa pięć minut i to jest właśnie ta piątka. Więc mamy sześć uczestników, Sześć tur, trzy pomysły w pięć minut. I to jest właśnie technika sześć trzy pięć. Teraz jak to działa? Omówmy sobie troszeczkę, jak taką sesję zorganizować. No więc taką sesję organizujemy poprzez punkt pierwszy. Zdefiniowanie problemu. Musimy mieć jakiś problem, który chcemy rozwiązać, tak? Czyli na przykład problem na linii produkcyjnej, tak? Raz jak zoptymalizować nasz proces produkcyjny, albo co powinniśmy jeszcze zawrzeć w naszej ofercie do klienta, albo jak rozwinąć nasze produkty na nowy rynek, no, albo jak zrobić, przeprowadzić marketing dla tego produktu. No, wszędzie tam, gdzie stosujemy jakąś burzę mózgów właśnie, wszędzie tam, gdzie stosujemy jakieś, jakieś spotkanie w grupie, żeby wypracować jakiś, jakiś, um, jakieś rozwiązanie, tak? Czyli jak możemy dany problem rozwiązać. Tam ta technika sześć trzy pięć ma zastosowanie. No więc po pierwsze zdefiniowaliśmy problem. Definicja problemu to jest połowa sukcesu, pamiętajmy o tym. Definicja problemu, tak żeby każdy wiedział, nad czym pracujemy i co my w ogóle chcemy tutaj osiągnąć. Drugi, drugi punkt to będzie wybór organizatora sesji, więc to musi być taka osoba, która będzie czuwała nad tym, żeby ta sesja przebiegała w sposób prawidłowy. Co to znaczy prawidłowy? O tym sobie powiemy za chwileczkę. Trzeci punkt. Trzeci punkt to wybór uczestników. I tutaj właśnie tym standardem jest sześć osób, ale jak będzie jedna osoba mniej lub jedna osoba więcej, no nic się nie stanie, tak? Ta, ta szóstka jest umowna. Także ja tutaj podchodzę do tego, że może być pięć osób, może być sześć, może być, być siedem. No dobrze, żeby ich nie było zbyt dużo, bo potem jest po prostu więcej pracy i um, przy analizie tych wszystkich pomysłów lub i przy samej organizacji. No ale to już jest osobny temat. Generalnie szóstka jest taka teoretyczna. Szóstka, sześć uczestników powinniśmy dobrać. Jeżeli dobierzemy jednego więcej, jednego mniej, nic się nie stanie. Następnie musimy zorganizować jakieś miejsce i czas na tą sesję. Sesja, dobrze przeprowadzona sesja trwa trzydzieści minut. I to tyle. Tyle potrzebujemy, żeby tą sesję całą przeprowadzić, żeby tej techniki użyć. Organizacja miejsca. Teraz tak, fajnie by było, gdyby Ta szóstka uczestników znalazła się w osobnym pokoju, gdzie oni nie będą sobie przeszkadzać nawzajem, ponieważ celem tej techniki jest to, aby każdy uczestnik myślał samodzielnie i był w takiej fazie skupienia, że raczej nie gadamy ze sobą, uczestnicy właśnie nie rozmawiają, nie wymieniają się pomysłami, tylko każdy pracuje w skupieniu, więc warto o takie miejsce zadbać. Może to być jakaś sala konferencyjna z okrągłym stołem, może to być jakaś sala szkoleniowa, gdzie po prostu rozsadzimy tych ludzi i oni nie będą mogli ze sobą się komunikować. Po prostu chodzi o to, żeby ci ludzie mieli zapewniony spokój i możliwość koncentracji nad tym, co robią. Także tutaj miejsce i czas. Miejsce, jak powiedziałem, czas trzydzieści czterdzieści pięć minut, to w zależności jak kto jest dobry w organizacji takiego, em, takiej sesji, ale trzydzieści minut to jest takie minimum przy sześciu uczestnikach. Następnie przygotowanie dokumentów. No więc co to jest te dokumenty? Dokumenty to jest nic innego jak zwykły formularz lub też po prostu czysta biała kartka. I to jest cała dokumentacja, którą potrzebujemy. Każdy uczestnik otrzymuje białą kartkę lub czysty formularz, na którym będzie wpisywał swoje pomysły. Aha, odnośnie miejsca. Chciałem jeszcze powiedzieć, że oficjalnie ta technika jest stosowana, wiadomo, w, jeżeli jesteśmy, widzimy się personalnie, tak? Czyli jesteśmy fizycznie w jednym miejscu, ale udało mi się przeprowadzić tą technikę również online, także tutaj, e, online też się da. Online też się da. Przygotowanie dokumentów, jeżeli mówimy o takiej sesji online, no to będzie po prostu, to będą, to będzie sześć pustych dokumentów, e, których organiza-, które organizator będzie przydzielał do odpowiednich osób. No a do tego jeszcze przejdziemy. Więc przygotowanie dokumentów, puste kartki papieru, puste dokumenty, to jest wszystko. Następnie oczywiście przeprowadzamy sesję i ostatnim krokiem, to co wypracowaliśmy w sesji, należy jeszcze zderzyć z takim, należy zderzyć po prostu w grupie, tak? Czyli ten organizator te wszystkie pomysły, które zebraliśmy podczas naszej sesji, musi je przeanalizować, posortować i na następnym spotkaniu przedstawić to. Tyle mieliśmy pomysłów, takie one były i w tym momencie no, należy wybrać ten najlepszy pomysł, a to wybór najlepszego pomysłu, do tego przejdziemy w innym odcinku. Użyjemy sobie kilku matryc i postaramy się wybrać najlepszą, najlepszy pomysł, tak? Dobrze. No to teraz już wiemy, jakie są etapy tej sesji, tej organizacji tej sesji. No to teraz jak ta sesja w ogóle wygląda? Omówmy sobie to. No więc technika sześć trzy pięć. Mamy sześć osób, trzy pomysły w pięć minut. sześć sesji. No więc wyobraźmy sobie właśnie, że mamy taki okrągły stół. Okrągły stół, sześć krzeseł, sadzamy tam sześciu uczestników i przed każdym uczestnikiem leży biała kartka. Biała, czysta kartka. Organizator chodzi wokół nich, no i pilnuje, żeby to wszystko przebiegło jakby zgodnie z założeniami. No i rozpoczynamy pierwszy cykl tej sesji. Pierwszy cykl tej sesji polega na tym, że każdy uczestnik, który siedzi już przy tym stole i ma przed sobą białą kartkę papieru, co robi? Nanosi trzy pomysły na rozwiązanie danego problemu na tą kartkę. Tak? I ma na to pięć minut. Czyli każdy teraz w skupieniu pracuje pięć minut i wypisuje trzy pomysły na kartce papieru. To mogą być trzy, to mogą być dwa pomysły. Jeżeli ktoś nie zdąży, to może być jeden pomysł. Tutaj nic się nie dzieje, tak? Chodzi o to, żeby zachować ten czas, bo czas jest bardzo ważny i żeby móc po prostu przejść do kolejnych cykli, bo te kolejne cykle wniosą nam coś nowego. Także pierwszy cykl, skup się, skupmy się teraz na tym, każdy uczestnik ma pięć minut na to, żeby wypisać trzy pomysły na białej kartce. Jeżeli te pięć minut minie, no to w tym momencie organizator jest odpowiedzialny za to, żeby te wszystkie kartki przesunąć o jednego uczestnika dalej. Więc lub każdy uczestnik po prostu bierze swoją białą kartkę i przekazuje osobie po prawej stronie. I w tym momencie każda osoba dostaje kartkę, nową kartkę, ale tam już są te, załóżmy, trzy pomysły na tej kartce zapisane. Więc teraz, i to jest bardzo ważne, o to tutaj chodzi. Teraz ta osoba, która wcześniej miała jakieś swoje trzy pomysły, których, na których się skupiała, tak? To były jej pomysły, to ona właśnie na tych pomysłach się, e, się skupiała i uważała je za najlepsze w tym danym momencie. Teraz nieco konfrontuje te swoje trzy pomysły z tymi trzema pomysłami, które już zapisała poprzednia osoba. I teraz właśnie dochodzi do pewnej ewolucji tych pomysłów, że czytając te poprzednie trzy pomysły, które są na kartce zapisane, ten uczestnik zderza je ze swoim poglądem i te jego pomysły teraz ewoluują. I zaczynamy rundę numer dwa. Każdy uczestnik dopisuje kolejne trzy pomysły do listy. Tylko że te trzy pomysły właśnie już ewoluowały o ten wsad, który już tutaj mamy na kartce.
No i mija kolejne pięć minut, przesuwamy kartki i robimy takich cykli sześć, tak żeby każda kartka przeszła przez właśnie sześć uczestników, żeby na każdej kartce znalazło się tych, e, tych, od, tych pomysłów właśnie osiemnaście, bo sześć osób razy trzy pomysły to jest te osiemnaście pomysłów na każdej kartce. I tutaj znowu powtarzam, to nie musi być osiemnaście, to jest umowne, tak? Jeżeli ktoś wymyśli jeden pomysł, i, ale ten pomysł jest dobry, jak najbardziej. Idziemy w stronę jakości, a nie w stronę ilości pomysłów, tak? Dobrze. No i teraz sześć razy wykonujemy taki cykl i tak samo. Z każdym cyklem dzieje się dokładnie to samo, czyli ten uczestnik w pierwszej turze zapisał trzy pomysły, w drugiej turze zapisał kolejne trzy pomysły, ale już które ewoluowały na podstawie tych, tych podpowiedzi, które już się znajdowały na kartce. W kolejnej turze znowu wymyślił coś innego, bo przeczytał jeszcze jakieś inne pomysły. W kolejnej turze znowu może wpadł na coś innego i tak te pomysły ewoluują. No i dobrze. Minęło sześć cykli, organizator zbiera wszystkie kartki i jego rolą jest to przeanalizować, tak? Czyli jeżeli się pomysły będą powtarzać, to trzeba je jakoś <clears throat> pogrupować, podsumować, tak żeby na kolejną sesję już przyjść z czymś gotowym, z jakąś gotową listą pomysłów, którą wypracowaliśmy w trakcie sesji. Ale to jest temat na osobny odcinek. Po zakończeniu sesji powinniśmy otrzymać sto osiem pomysłów. No bo sześć kartek razy osiemnaście pomysłów na każdej kartce to jest sto osiem pomysłów. W teorii. W praktyce, kiedy to przeprowadzam, no to widzę, że te pomysły właśnie powtarzają się lub po prostu te pomysły ewoluują troszeczkę. Więc ten pomysł uczestnika numer jeden, który on zapisał w pierwszej turze, jest bardzo podobnym pomysłem tego samego uczestnika, który ten uczestnik zapisał w szóstej turze. Tylko że ten pomysł z szóstej tury po prostu jest kilkukrotną ewolucją tego pomysłu z pierwszej tury. Więc tutaj tak naprawdę tych pomysłów jest mniej, realnie, ponieważ one właśnie się powtarzają, ponieważ one są swoimi ewolucjami. Ale teoretycznie to jest właśnie sto osiem nowych pomysłów. I być może tak się zdarzy też. Ja tutaj akurat mówię z mojego doświadczenia, że część się zawsze powtarza, ale teoretycznie sto osiem pomysłów mamy tutaj, więc jest z czego wybierać, tak? I przez to, że każdy pracuje w spokoju, w skupieniu, nie rozmawiamy, nie obgadujemy tych pomysłów, tak, w grupie, no to w tym momencie jest większa szansa, że te pomysły będą bardziej takie indywidualne, a nie, że ktoś będzie mieć wpływ na całą sesję i wszystkie pomysły, które w tej sesji zbierzemy.
Dobrze, więc tak się przeprowadza tą sesję. To jest super proste. To jest super proste, a pozwala nam właśnie dojść do tego momentu, że każdy uczestnik jest w stanie się wypowiedzieć. Niezależnie czy ten, czy ten uczestnik jest przebojowy i zawsze lubi um, ob-, ob-, objąć dowodzenie w takich spotkaniach i zawsze lubi mówić jak najwięcej swoich pomysłów i o sobie, no to dajemy się szansę wypowiedzieć każdemu. Wypowiedzieć, napisać te pomysły, tak? Więc każdy głos zostanie usłyszany i to jest super, naprawdę. I bardzo fajne jest też to, bardzo lubię w tej technice to, że jest ona zorganizowana. Bo tutaj jeżeli mamy taki właśnie brainstorming standardowy, że wszyscy siedzą gdzieś tam na spotkaniu przy stole konferencyjnym, to jeden właśnie myśli o czymś tam, co kupi po pracy, drugi myśli, skupia się na pracy, ale na tym, co ma do zrobienia po tym spotkaniu. Także ta, ta koncentracja gdzieś upływa, tak? A tutaj my mamy stricte pięć minut na turę, każdy ma wymyślić po trzy, po trzy e, pomysły i to jest dużo lepiej zorganizowane, dlatego pokochałem tą technikę, naprawdę, uwielbiam ją totalnie. Jako osoba, która zawodowo rozwiązuje problemy i często robię to właśnie z grupą, no bo tak się powinno rozwiązywać problemy w grupie, no to właśnie ta technika jest nieodzowna już teraz w mojej pracy i bardzo często z niej będę korzystać. Także jestem pod wrażeniem i chciałem się z tobą koniecznie tym podzielić. Dobrze. Sesję można przeprowadzić również online. Do tego e, chcę wrócić. Także przykład mieliśmy przy okrągłym stole, bo to po prostu łatwo sobie wyobrazić wszystko, tak? Ale online, jak to zrobić online? No więc jest to dość proste. Jest to dość proste. Um, da się to zrobić, tylko jest troszeczkę więcej pracy dla organizatora. E, ponieważ ten organizator musi w tym momencie zebrać tych wszystkich ludzi, czy to na Teamsie, czy to na Zoomie, tak? E, także jest ta, ten element, że każdy jest w, teoretycznie w swoim własnym, w swoim własnym pomieszczeniu, tak, że ma szansę się skupić i wypisać te, te pomysły, także to jest zapewnione, tylko teraz trzeba im rozesłać te dokumenty. I tutaj właśnie jest cały szkopuł, że ten organizator musi przyznawać w każdej turze um, te uprawnienia czy te dostępy każdemu uczestnikowi. Albo zrobić to w ten sposób, ja to zrobiłem w ten sposób, że wysyłałem na czacie te właśnie puste dokumenty do każdej osoby. Pod koniec tury te wszystkie osoby wysyłały je do mnie.
I ja w tym momencie wysyłałem te kolejne dokumenty do kolejnych osób, tak? Czyli te dokumenty po każdej tu-, po każdym cyklu, po każdej turze wracały do mnie i to ja je rozdysponowałem znowu na kolejną turę. I znowu wracały do mnie i znowu przekazywałem je dalej. Także tak też się da zrobić i to też bardzo fajnie wyszło. Także da się, da się to zrobić. I to tyle tak naprawdę. To tyle, jeżeli chodzi o technikę sześć trzy pięć. Bardzo polecam spróbować tą technikę wykonać u ciebie w firmie, żebyś spróbował, spróbowała ją właśnie przeprowadzić u siebie. Zobaczysz, że organizacja tego, tej sesji jest prosta. Jest to prosta technika, a zupełnie to zmieni jakość tej burzy mózgów, którą do tej pory przeprowadzaliśmy, jeżeli z tej, z tej techniki nie korzystaliśmy. Także tutaj jest zdecydowana różnica. Ja absolutnie polecam tą technikę, totalnie się w niej zakochałem, jak już powiedziałem. Także tyle chciałbym Ci przekazać w dzisiejszym odcinku. Technika sześć trzy pięć, czyli przeprowadź tą burzę mózgów w taki sposób, aby każdy był usłyszany, aby to było zorganizowane i w miarę szybkie, ponieważ trzydzieści minut, sto osiem pomysłów w trzydzieści minut to jest naprawdę dobry wynik. Tyle ode mnie na dzisiaj. Trzymaj się, miej dzisiaj wspaniały linowy dzień i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!